Wow. Oczywiście teraz się wyciszył, bo zamknęły się klapy. No powiem Wam, jest naprawdę dobrze. <laughs> uh! On już dobrze gadał w tej wersji, nazwijmy przedliftowej. A jest dobrze. What? No nie wierzę. <laughs> Naprawdę. Bez jaj. Cześć, dzień dobry z samego serca Warszawy, z serca też carspottingu, bo jestem przed hotelem Raffles Europejski. Akurat nic tutaj dzisiaj się nie zespotuje, przynajmniej w tym momencie, bo nie ma w zasadzie żadnego ciekawego samochodu, ale mniejsza o to. Zaraz skręcę w lewo w krakowskie przedmieście. Minę salon Hermesa, minę Kruka, gdzie możecie kupić sobie Rolexa i wejdę do salonu Aston Martin Warszawa. Dziękuję tym samym bardzo za zaproszenie Państwu F U S, bo będę mógł obejrzeć dzisiaj najważniejszy samochód w historii Astona Martina, bo mówię o D B X-ie, czyli o suwie, który stanowi jedną trzecią sprzedaży wszystkich Astonów. A propos sprzedaży. Aston sprzedaje teraz mniej więcej sześć tysięcy samochodów rocznie. Czy to dużo? No niedużo. Lamborghini sprzedaje ponad dziesięć tysięcy, a Ferrari prawie czternaście. Ale pokażę Wam najnowszą wersję tego samochodu, która wydaje się być naprawdę ciekawa. Starsze wersje, czyli zwykły D B X, który wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy D B X siedemset siedem. Te samochody możecie sobie obejrzeć u mnie na kanale w poprzednich vlogach. Także serdecznie zapraszam do salonu. A moi drodzy, normalnie za pół miliona złotych pokazałbym Wam pewnie jakiś samochód, ale w tym przypadku to jest cena za każdy z tych lakierów. Jeżeli poproszę Panią, żeby trochę poruszała tymi lakierami, zobaczcie, to są kameleony. A można taki lakier nałożyć między innymi na taki samochód, który z przyjemnością Wam dzisiaj pokażę. Aston Martin D B X S. Przed Wami flagowy, najmocniejszy, najszybszy Aston Martin D B X S. Mamy tutaj um, dodatkowe oznaczenie S, które w przypadku tego samochodu um, gwarantuje nieco zmieniony wygląd, zmieniony design, o którym zaraz porozmawiamy, najwyższą moc, najwyższą prędkość maksymalną i największą responsywność, bo nawet układ kierowniczy w tym samochodzie jest nieco zmieniony względem D B S A, D B X-a, przepraszam, siedemset siedem, obok którego D B X S będzie produkowany. Zresztą okazuje się, że startowo Obydwa te samochody są wycenione dokładnie na takim samym poziomie, ale specyfikacje finalne, których możecie się spodziewać w przypadku D B X S-a, będą oscylować w granicach dwóch milionów złotych. Także potężne pieniądze za ten samochód. No ale co za te dwie bańki w mocnej specyfikacji dostaniecie i czym ten samochód się różni od chociażby siedemset siedem czy zwykłego D B X-a, który przecież wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zaczniemy więc od designu. No dobrze, moi drodzy, zacznijmy sobie od frontu tego samochodu. Akurat w tym egzemplarzu opcjonalny grill, który może Wam przypominać grill z Astona Martina D B S, czyli Super G T. Grill, który jest lżejszy od klasycznego grilla w D B X-ie. W ogóle przy okazji warto wspomnieć masę tego samochodu, bo Angolom udało się obciąć pięćdziesiąt kilogramów, między innymi za sprawą tego grilla, za sprawą elementów karbonowych na dole zderzaka tutaj chociażby, który też jest inny pod kątem designu. Z boku coś, co mi się bardzo podoba, opcjonalne, magnezowe felgi dwadzieścia trzy cale. Wyobraźcie sobie, że do tych felg jest mniej więcej sto tysięcy złotych dopłaty, no ale wyglądają na żywo naprawdę pięknie. No i opcjonalny też w tym przypadku, mam nadzieję, że to będzie widać na tym wideo, karbonowy dach. I to jest te kilka rzeczy, które sprawiają, że ten samochód, mimo swoich rozmiarów, bo to jest duże auto, on ma ponad pięć metrów długości, dwa metry szerokości, waży niespełna dwa tysiące dwieście kilogramów. Jak na suwa, jak na tak duże auto, to jest naprawdę godny wynik. Chciałem przypomnieć, że ja jeżdżę teraz kombi od kilku dni, super kombi możemy tak powiedzieć, które jest, uwaga, trzysta kilogramów cięższe od tego samochodu. Kolejne charakterystyczne elementy, to jak już otworzę drzwi, to Wam pokażę. Klamki, dokładnie takie na uścisk ręki, handshake, no i drzwi otwierane bez ramek, również te z tyłu. To jest taki elegancki, bardzo fajny smaczek. Soft close oczywiście jest. Elementy karbonowe również na lusterkach i z boku oznaczenie S. Przejdziemy teraz do tyłu, bo z tyłu ten samochód dość łatwo rozpoznać za sprawą zupełnie nowego układu wydechowego. Zobaczcie, jak te rury są poprowadzone w specyficzny sposób, jedna pod drugą. To ma nawiązywać do Vanquisha, który nie tak dawno debiutował. Nowy jest też dyfuzor tylny, wykonany w tym przypadku z karbonu, świecącego karbonu, który ja osobiście dużo bardziej toleruję od tego matowego.
No i wielki, dumny napis z tyłu na tylnej klapie Aston Martin. Kolega obiecał mi, że będziemy mogli odpalić ten samochód, bo on podobno gada naprawdę dobrze, podobno lepiej nawet od siedemset siedem, którą miałem okazję pojeździć po Bilsterbergu. Zresztą zapraszam Was serdecznie na tego vloga, jeżeli będziecie mieć trochę czasu. Ponieważ jesteśmy przy suwie, samochodzie tak naprawdę rodzinnym, to muszę Wam pokazać bagażnik. Zobaczcie, jaki on jest tutaj pięknie wykończony. Bagażnik do tej skórzanej półki, to też warto zobaczyć, jak Aston Martin wykańcza nawet tak drobne rzeczy. Ma około pięćset litrów. Do sufitu, jeżeli tą półkę zdemontujecie, jest sześćset pięćdziesiąt litrów około, ale mamy tu jeszcze podobno trochę miejsca, no i wcale nie tak trochę, bo mamy całe miejsce na koło zapasowe, które możecie sobie tutaj szczelnie wypełnić. A tak wygląda potężne serce tego samochodu, złożone w Wielkiej Brytanii ręcznie przez Ricka Jonesa. To on robił finalną inspekcję. Potężny silnik, który naprawdę wypełnia dość szczelnie tą ogromną komorę. On ma ponad siedemset koni, siedemset dwadzieścia siedem, bodajże dziewięćset newtonometrów. No i gwarantuje w tym samochodzie naprawdę osiągi godne super czy nawet hiper samochodu. Nieco ponad trzy sekundy do setki przy napędzie na cztery koła i ponad trzysta dziesięć kilometrów na godzinę. Największe zmiany w tym silniku to turbosprężarki z hipersamochodu, czyli z Valhalli. Zobaczcie, maska otwiera się razem z nadkolami, no i powiem Wam szczerze, tego na wideo kompletnie nie widać, ale ona jest po prostu ogromna. Wygląda na żywo jak płaszcz Batmana. Chcę Wam pokazać jeszcze wnętrze samochodu, które przejęło architekturę od y, takich modeli jak Vantage, y, Vanquish czy D B dwanaście, wnętrze na wskroś nowoczesne. Fotele w tym przypadku dość agresywne, mocno wyprofilowane, wykończone skórą z takimi, z taką piękną perforacją. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o wnętrza, w przeciwieństwie na przykład do Porsche Cayenne'a, macie od groma możliwości. Uruchamiacie sobie taki dział Q, który w Aston Martinie odpowiada za indywidualne życzenia i te kolory wnętrza mogą to być naprawdę dowolne. Czy to ma być zgniły zielony, czy jasny, czy fioletowy, czy pomarańczowy, żółty. Tu można zrobić dosłownie wszystko. Jakość tego wnętrza stanowczo się poprawiła w stosunku do lat poprzednich. Wygląda naprawdę pięknie i pięknie pachnie, czego kamera totalnie nie oddaje. Już w drzwiach macie wykończenia z karbonu, czy takie zimne, nie wiem, być może tytanowe klamki. No i rzuca się w oczy ten potężny zestaw audio opcjonalny Bowers and Wilkins, który ma tutaj czternaście głośników i osiemset watów mocy. Wsiądę za kierownicę, to Wam pokażę, jak to ładnie jest rozwiązane wszystko na desce rozdzielczej. No dobra, wsiadamy. A tak to wygląda z punktu widzenia kierowcy. Kierownica okrągła, u dołu lekko spłaszczona, wykończona w takich delikatnych karbonach, bardzo dobrze leży w dłoniach, z klaksonem oczywiście obszytym skórą. To skórą jest obszyte dosłownie wszystko, każdy słupek, podsufitka z takimi perforacjami. Nie wiem, czy ja będę w stanie Wam ją w ogóle pokazać, bo tutaj jest naprawdę ciemno. No coś tam dosłownie cokolwiek widać. No i odpalmy sobie go przyciskiem start-stop na tej gigantycznej, centralnej konsoli. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, jak się tutaj świeci. O, wita nas takim napisem Aston Martin. Tak wygląda deska rozdzielcza, obrotomierz i prędkościomierz trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę na szafie. Nie przypadkiem, bo rozpędza się do ponad trzystu dziesięciu. Wszystkie wyświetlacze naprawdę wysokiej jakości. Informacje, które tutaj się wyświetlają, są niezwykle wyraźne. Szybko też reagują na, na dotyk. O, telemetria, proszę, pokazuje nam, z ilu koni korzystamy aktualnie i jaki jest zapotrzebowanie na moment obrotowy. No i na tej konsoli centralnej udało się zachować, to jest to, za co ja bardzo szanuję Astona, dużo pokręteł, moi drodzy, od temperatury, od głośności, no i dużo przycisków od wentylowania, podgrzewania fotela. Ta część teraz, tak jak na nią patrzę w czarnym kolorze, zaczyna mi trochę przypominać Bentleya Continentala G T i to jest jedno z moich ulubionych wnętrz, także traktowałbym to po prostu jako komplement. Poza tym zobaczcie na tej desce rozdzielczej ten opcjonalny Bowers and Wilkins, jak to wszystko kosmicznie, naprawdę fajnie wygląda. No i tak jak wspomniałem, tutaj skóra i karbon są dosłownie wszędzie. Na daszku, nad deską rozdzielczą, przy głośnikach, na podsufitce, wszędzie. Dodatkowa rzecz, za lusterkiem, taka jakby ktoś się przyjrzał, taka niespodzianka, radar, który śledzi ruchy kierowcy, oczu, zmęczenie, tak mi się przynajmniej wydaje. Nawet te żaluzje, które zaraz otworzę, tu też wszystko wykończone jest w skórze. Nawet to, <laughs> ta malutka zasłonka od lusterka jest z alkantary. Po prostu wow. Jeżeli chcecie być na wskroś eleganccy w swoim S U V od Aston Martina, możecie też kupić taki secik bagażowy w kolorze, no niekoniecznie takim. Kolor może Wam totalnie meczować z kolorem skór w samochodzie. Cena jedyne pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ciekawostką jest też zawieszenie w tym samochodzie. To jest zawieszenie Bilsteina, dokładnie Bilstein D T X, zawieszenie adaptacyjne, trzykomorowe, które można podnosić o kilka centymetrów, ale też obniżać. Oczywiście wysokość zawieszenia też zależy od prędkości, z jaką się poruszacie, bo samochód tą wysokość będzie inteligentnie sobie dobierał.
Zakres ustawień tego zawieszenia od najniższego do najwyższego miejsca to jest nawet piętnaście centymetrów. Plus ciekawostka, głębokość brodzenia, umówmy się, tym samochodem nawet po kałużach nikt nie będzie chciał jeździć, to wcale nie takie kulawe pięćdziesiąt centymetrów. Zaciski w tym przypadku w moim ulubionym kolorze, czarnym, ale tu też zakładam, że sky is the limit. W każdym razie, to co ważne, no przecież takiego potwora trzeba jakoś wyhamować. Tutaj w standardzie dostaniecie potężne hamulce karbonowo-ceramiczne. Nie siedziałem jeszcze z tyłu, ale już się poprawiam. Przy okazji zobaczcie sobie, jak te fotele są z tyłu ładnie wykończone w karbonie. Częściowo plecki, no i oczywiście w skórze. No i powiem Wam tak. sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu spokojnie się tutaj mieszczę. Jeszcze powiedziałbym, że mam sporo miejsca i na nogi, i nad głową. Zbiornik paliwa osiemdziesiąt siedem litrów, czyli wydawałoby się, że jest naprawdę w porządku. Oczywiście wszystko, e, zależy od tego, jak będziecie operować, e, prawą nogą, bo przypominam, że to jest cztery litry V osiem na dwóch turbinach. Samochód, ma, który ma ponad siedemset koni, więc myślę, że tutaj przekroczyć trzy dychy przy dynamicznej jeździe to nie będzie najmniejszy problem. Aczkolwiek ja takimi autami lubię jeździć, e, czasami bardzo ekonomicznie, no i wcale bym się nie zdziwił, jeżeli tutaj, zresztą sprawdzimy to, jeżeli wyniki na poziomie dwunastu, może trzynastu litrów są do osiągnięcia. No dobrze, słuchajcie, chciałem Wam bardzo podziękować, no i zapytać się, jak Wam się podoba najnowsza, najbardziej hardkorowa, najdroższa chyba i najszybsza wersja D B X-a. Czy to jest Waszym zdaniem najlepszy S U V, jaki jest na rynku? Najładniejszy, najciekawszy? Dajcie znać w komentarzach. Widzimy się przy jakimś innym, ciekawym, nietuzinkowym samochodzie. Ciao!